Małgorzata Sztandera. Pragnienie. Czyta Bogdan Dmowski z Wuppertalu. Mój oddech spłycony powietrze odbierał, kiedy twoje wargi błądziły po skórze. Drżałam półprzytomna, gdyś ty mnie rozbierał, poddałam się tobie, całej twej posturze. Pchnąłeś męskość swoją, gdy się rozchyliłam, dając sytość żądzom i ciału spełnienie. Cała ci uległam i rozkosz przyniosłam, dbałam swym dotykiem o zadowolenie. Nasza dziś namiętność kipiała od żaru, żaru naszych uczuć trzymanych na wodzy. Przeniosłeś na łoże, brałeś bez umiaru. Byliśmy spragnieni, gotowi i błodzy. Wziąłeś, co chciałeś, całą mnie całując. Moje ci oddanie, moje ciało w darze. Smaki me poznałeś, językiem wędrując, zatraciliśmy się w rozkoszy pożarze. Czym jest pożądanie bez naszej miłości? Czymś, co niekompletne jak ziemia bez upraw. Pragnę być najsłodszym rogiem obfitości. Wyrzuć więc samotność i mną życie przypraw.